Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na kolejnej edycji Święta Domów Przysłupowych.
Dzień dobry.
Znajdujemy się w Działoszynie numer sto sześćdziesiąt trzy, dom przysłupowy w trakcie prac konserwatorskich. Nabyliśmy, nabyliśmy ten domek osiem lat temu z zamiarem takim, żeby się osiedlić na wsi, ale to zostało zweryfikowane i teraz opiekujemy się tym domkiem, dbamy o niego i staramy się doprowadzić do dawnej świetności. Serdecznie zapraszamy na zwiedzanie tego domku. W tej chwili właśnie poprzez wirtualnie, poprzez, poprzez media, a wtedy, kiedy sytuacja się unormuje, bardzo serdecznie zapraszamy. Dom jest otwarty dla wszystkich zainteresowanych, dla wszystkich podróżnych. Serdecznie zapraszamy.